Dziś właśnie podpisujemy dwie umowy związane z budową naszego stadionu, którymi to umowami sankcjonujemy proces budowy stadionu z czterema trybunami. Takie działania zaplanowaliśmy jakiś czas temu. Przypomnę Państwu, cały proces rozpoczął się od wizyty pana prezesa Zbigniewa Bońka w Szczecinie, naszych gości z Ekstraklasy. Wówczas doszliśmy do porozumienia w sprawie rozbudowy stadionu i dzisiaj możemy finalizować ten proces w postaci dokumentu, który umożliwi nam przystąpienie już do konkretnych prac projektowych w oparciu o koncepcje, które do tej pory zostały przygotowane i wynegocjowane pomiędzy stronami. Nie był to proces łatwy, wymagał wielu działań, wielu rozmów, wielu spotkań, korekty tego dotychczasowego trzytrybunowego projektu, ale dzięki zaangażowaniu i dobrej woli ze strony klubu, pana prezesa Mroczka, ze strony pana Janusza Pachowskiego, naszego projektanta, cały ten proces udał się i dziś możemy mówić o dobrym obiekcie w wysokiej kategorii UEFA, pozwalającym grać Pogoni naprawdę w bardzo dobrych warunkach, ale też dającego szansę na goszczenie tutaj innych drużyn, czy to w rozgrywkach pucharowych, czy też na meczach reprezentacji Polski. W tym miejscu chciałem jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować panu prezesowi Zbigniewowi Bońkowi, którego nie ma dzisiaj z nami, ale jest z nami duchem. Cały czas był z nami w kontakcie, patronuje temu procesowi i dopinguje nas do tego, żeby stadion w Szczecinie był rzeczywiście zrealizowany i cieszył kibiców, zawodników i był taką wizytówką Szczecina. Do tego też wszyscy wspólnie zmierzamy. Ja się bardzo cieszę z dzisiejszej uroczystości. Wierzę w to, że tutaj zespół pod przewodnictwem pana Wojciecha Olbrysia, dyrektora naszego MOSiR-u, przygotuje, już bo właściwie startuje już w tej chwili od dzisiaj z procesem inwestycyjnym, bo to, że będą trwały prace projektowe, to też już nas upoważnia do tego, żebyśmy podejmowali konkretne działania zmierzające do przygotowania tej inwestycji. Tyle ode mnie. Panowie, bardzo dziękuję Wam za obecność wszystkim, za współpracę, za życzliwość i dużą otwartość. To chciałem podkreślić, że rzeczywiście pracowało nam się bardzo dobrze, choć projekt jest szalenie trudny i skomplikowany, ale dużo dobrej woli, dużo chęci, abyśmy znaleźli się dziś w tym właśnie momencie, doprowadziło nas do sukcesu. I za to naprawdę wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję również kibicom za zaangażowanie w ten proces.
Od pewnego momentu ta współpraca układa się całkiem przyzwoicie i myślę, że tak pozostanie do końca i będziemy mogli otworzyć stadion z czterema trybunami, który będzie nas cieszył. Dziękuję.
Proszę Państwa, rzeczywiście dzisiaj podpisujemy umowy, trzy chyba, Panie Prezydencie, w sumie, bo jeszcze tak.
No dwie właściwie tutaj, a jedna jest załącznikiem.
Tak. Natomiast tak naprawdę to dzisiaj ta praca się zaczyna, choć ona rzeczywiście, jeśli idzie o projekt, trwa cały czas, a tej pracy będzie bardzo, bardzo wiele i ja myślę, że te dobre relacje, które one obecnie funkcjonują, tylko będą się pogłębiały i pozwolą nam bardzo efektywnie i w jak najkrótszym czasie tą inwestycję zrealizować. No, wszyscy mamy świadomość, jak bardzo zależy środowisku kibiców w Szczecinie, jak bardzo klubowi zależy, ale myślę, że i gminie miastu Szczecin również na tym, by ten obiekt, który rodził się w dużych bólach, jednak powstał jak najszybciej, by te cele, które sobie zakłada klub, czyli jak najwyższe miejsce w Ekstraklasie, które da prawo w którymś momencie grania nam w pucharach europejskich, żebyśmy mogli już realizować na obiekcie nowoczesnym. Jeżeli dojdzie do tego, a odpukam tutaj, że takie prawo zdobędziemy wcześniej, bo mamy na to szansę, no będziemy sobie musieli radzić. Szczerze mówiąc, te scenariusze staraliśmy się rozważać wewnątrz klubu i myślę, że tutaj we współpracy z zespołem pana Olbrysia również i w takiej sytuacji sobie poradzimy. Ja się jako reprezentujący klub bardzo cieszę z tego, że rzeczywiście doszliśmy do tych finalnych uzgodnień. Również chciałbym podkreślić olbrzymią rolę tutaj prezesa PZPN-u, prezesa Ekstraklasy, bo ja myślę, że bez takiego wsparcia, jakby pokazania nam drogi, byłoby nam trudno takie decyzje wspólne podjąć. Dzisiaj się okazuje, że ten wybór polegający na tym, że zawsze się szuka tego, co łączy, a nie tego, co dzieli, jest chyba najwłaściwszą drogą.
Prace nad projektem trwają nieustannie. My już mamy mocno zaawansowane opracowania techniczne, szczegółowe. Nie wiem, czy Państwo jesteście świadomi, że Szczecin będzie miał chyba siódmy co do wielkości stadion w Polsce. Będzie to duży, elegancki stadion z dużą strefą kibicowską, to znaczy tą kibicowską jakby pozasportową, z częścią muzealną, z częścią taką fanshop, kawiarnia. To jest chyba nowa jakość dla tego obiektu.
Myślę, że ten stadion będzie wyjątkowy w skali stadionów w Polsce, bo on będzie tak moim zdaniem harmonijnie wpisany w krajobraz. On nie będzie, że tak powiem, takim kolosem otoczony parkingiem, to będzie stadion miejski, stadion w strukturze śródmieścia miasta Szczecin. Dobrze skomunikowany, szczególnie dla ruchu pieszego. Także ja nie widzę w tej chwili żadnych przeszkód, żebyśmy przed połową przyszłego roku zakończyli całość opracowań związanych z tym stadionem, no i potem zostanie uruchomiona procedura przetargowa związana z wyborem generalnego wykonawcy i to jest oczywiście bardzo ważne dla sukcesu całej inwestycji, żeby ten generalny wykonawca nam się, że tak powiem, na odpowiednim poziomie trafił.
Wbrew pozorom najbardziej liczy się to, że widzimy tutaj bardzo intensywną i bardzo owocną współpracę klubu i miasta, klubu i samorządu. I to jest taki fundament dla rozwoju całej ligi we wszystkich miastach, gdzie mamy kluby ekstraklasy. Cieszymy się, że ta jednomyślność i ten rozwój współpracy przebiega wokół sportu, wokół areny piłkarskiej, jaką jest nowy stadion. I z takich bardzo praktycznych względów też w związku z naszymi celami frekwencyjnymi wielokrotnie powtarzamy, że przyciąganie na stadion jak największej ilości kibiców jest dla nas celem priorytetowym Ekstraklasy. W związku z tym liczymy na to, że za kilka lat w Szczecinie nie 7 czy 9 tysięcy ludzi będzie przychodziło na każdy mecz Pogoni, ale będzie to znaczna część społeczności lokalnej, 15-20 tysięcy. To jest taki cel, myślę, który bardzo jest realny. Temu będziemy kibicować i w każdym momencie jesteśmy w stanie pomóc w dalszym rozwoju tego projektu, jakim jest nowy stadion dla Szczecina.
To jest sceneria jak na boisko.
Uwaga, idę.
I pozwólcie Państwo, że wyciągnę jeszcze jedną koszulkę.
To teraz razem. Bardzo dziękujemy.